Witajcie. Akordów barre ciąg dalszy. To, czego uczyliście się na poprzedniej lekcji, dotyczyło akordów zbudowanych w oparciu o akord E-dur. E-dur, E-moll, E7. Przypominam, że trzeba to wszystko dokładnie wyćwiczyć, zapamiętać. A następny wariant, który chciałbym Wam pokazać, to akordy barre zbudowane w oparciu o akord A-dur. Akord A-dur, też jeden z tych akordów otwartych, granych tutaj w pierwszych pozycjach. Gramy go z reguły, prawda, palcem drugim, trzecim i czwartym, przyciskając odpowiednio na strunie D2, G2 i H2. Dźwiękiem basowym dla tego akordu jest struna pusta basowa A. Te pięć strun uderzonych daje nam akord A-dur. W bardzo łatwy sposób możemy wykonać akord A-moll. Wystarczy, że pierwszy palec, który tutaj był, przyciśniemy na strunie H na pierwszym progu, a czwarty palec podniesiemy. Powstaje akord A-moll. Jeszcze raz. A-dur i A-moll. Ta zasada będzie się potem będzie obowiązywała w następnych pozycjach już z wykorzystaniem techniki barre. Ostatnia rzecz, którą chcę Wam pokazać, to A7. Wykonujemy to w ten sposób, że przestawiamy palec trzeci ze struny G2 na strunę H2 i powstaje akord A7. Jeszcze raz. A-dur, A7. Słyszycie? To są trzy rodziny akordów w tonacji A-dur, czyli akord A-dur, akord durowy, akord A-moll i akord A7, czyli septymowy. I teraz, gdy ten akord już macie pod palcami, gdy go poznaliście, pierwszym palcem, podobnie jak przy F-durze, przyciskamy, z tym, że opuszkiem naciskamy tutaj, na pierwszym progu na strunie A, nie na strunie E, tylko na strunie A. Tu będą dźwięki basowe dla poszczególnych akordów. Będzie to wyglądało w ten sposób. Jeżeli tak trzymamy A-dur, przesuniemy go o jeden półton w górę, czyli o jeden próg, tutaj dokładamy palec i to jest akord B-dur. A-dur i B-dur. Żeby wykonać akord b-moll, trzeba z tego układu palców wykonać to, co przedtem było tak zbudowane jak a-moll, tylko o pół ton wyżej. To jest b-moll. Odpowiednio palec w dół i B7. Jeszcze raz przypominam, B-dur, b-moll, B7.
No jest tu pewne niebezpieczeństwo. Ja na przykład mam dosyć grube palce. Dla mnie wykonywanie akordów w ten sposób jest trochę trudne. Mnie te trzy palce po prostu średnio się tutaj mieszczą. To zależy, jakie kto ma anatomicznie tutaj, jak ma to zbudowane opuszki, będzie sobie radził lepiej lub gorzej. Ja na swój użytek i często gitarzyści rockowi i jazzowi stosują podwójne barre, czyli naciskają tak i tak. Z tym, że to jest dosyć trudne i jeszcze nie na tym etapie nauki. Chodzi tylko o to, żebyście wiedzieli, że gdyby było Wam ciężko, jest jakaś alternatywa, którą będziecie mogli wykonać jakby w następnym etapie Waszej nauki. Co dalej? Ten sam akord przesuwamy do następnej pozycji i powstaje nam akord H-dur. O, widzicie? Grube paluchy. H-dur, H-moll i H7. Następny, tu od trzeciego progu C-dur. Ten, który znamy jako taki, można zagrać również w ten sposób. To jest jego pierwszy przewrót. Tutaj gramy C-moll i C7. Widzicie? Trzeba to powtarzać, powtarzać, aż się zapamięta. O ton wyżej od C-duru mamy akord D-dur. D-dur, D-moll, D7. Czyli w piątej pozycji. W siódmej pozycji, jeżeli damy pierwszy palec, chwytamy akord E-dur, E-moll i E7. Na razie to, jeżeli zapamiętacie, to to już Wam da ogromną przestrzeń i możliwość zamieniania. Jeżeli gramy akord E-dur tutaj, my go możemy również zagrać tutaj. Jeżeli gramy D-dur tutaj, możemy go zagrać tu. Jest to trudniejsze, ale wielokrotnie się to przydaje i warto po prostu poświęcić ten czas na poznanie tego. Co chciałbym jeszcze podkreślić, to zapamiętanie kolejnych dźwięków, żebyście wiedzieli, gdzie jest pryma, czyli podstawowy dźwięk każdego akordu na strunie. To jest dźwięk A, dźwięk basowy dla akordu A-dur. Tu jest dźwięk B, dźwięk basowy, H, przepraszam, ale widzicie, te palce mam grube naprawdę. H, potem C, D i E. Musicie zapamiętać te dźwięki. Tak jak tutaj. E, F, G, A, H, C. Tu mamy A, H, C, D, E. To są najistotniejsze dźwięki. Oczywiście wszystkie inne też są ważne, tylko te dla muzyków, dla gitarzystów i dla muzyków grających w podstawowy sposób są najistotniejsze i je po prostu trzeba zapamiętać. Te pozycje mają tę zaletę, że mają z reguły oznaczenia kropkami i te kropki nam pomagają się zorientować, w którym miejscu na gryfie jesteśmy. Jakoś się trzeba w życiu wspierać i sobie pomagać. Poćwiczcie te akordy, warto, na pewno Wam się przydadzą. Sami zobaczycie, jak w wykonywaniu wielu piosenek te akordy mają zastosowanie. Do zobaczenia, zapraszam Was na naszą stronę, na nasz portal, na pewno jeden z najfajniejszych w internecie.